Jeśli wkurzają Cię te wszystkie filmiki na Instagramie, Facebooku, YouTubie, jak ludzie pokazują swoje niesamowite style życia, piękne wakacje, wycieczki, w ogóle e, swój luksus i to, jak spełniają marzenia, to mam dla Ciebie jedną radę. Cześć, z tej strony Dariusz Mietlicki, znany w internecie jako Dariusz Motywuje. Podobno motywuje ludzi do działania. I dzisiaj mam taką myśl, bo rozmawiałem przed chwilą tutaj właśnie z osobami, jesteśmy w Egipcie na pięknych wakacjach, w ogóle zobaczcie, jakie piękne widoki. Tam jest rafa koralowa, to jest coś niesamowitego. Jak w życiu nie widziałeś rafy koralowej, to zapisz sobie to teraz na listę marzeń, bo to jest coś, co trzeba po prostu zobaczyć. To jest naprawdę coś niesamowitego. No ale nie o tym. Filmik jest o tym, że ludzie bardzo często patrzą na tych ludzi sukcesu, na tych ludzi, którzy mają właśnie, spełniają swoje marzenia, mają pieniądze, mają czas, mają ten styl życia. I tak sobie myślą. Ja mówię, bo ja też kiedyś tak miałem. Wiecie, myślą w negatywny sposób albo denerwują się, tak, oglądając to, że ktoś odnosi sukcesy. A tak naprawdę e, chodzi o to, żeby zachęcić Cię, że ja nagrywając ten filmik, ja nagrywając te rzeczy, chcę zachęcić Ciebie do tego, żebyś Ty też zmienił swoje życie. Bo zobacz, ja jestem z wykształcenia nauczycielem języka angielskiego. Jeszcze dziesięć lat temu moje życie było w rozsypce, tkwiłem w długach, miałem chore dziecko, moje małżeństwo miało problemy, nie miałem marzeń, nie miałem wizji, bałem się przyszłości. A mimo to dziesięć lat później jestem w miejscu, gdzie zrealizowałem większość moich marzeń, jestem niezależny finansowo, mam cudowne małżeństwo, mój syn jest zdrowy, rodzina powiększyła się do czwórki dzieci i żyję życiem, które jeszcze dziesięć lat temu było dla mnie nie do osiągnięcia. I dzisiaj ja chcę Tobie powiedzieć, że jeśli w Twoim sercu jest właśnie takie życie, że chciałbyś, chciałabyś mieć życie po prostu, gdzie nie martwisz się o pieniądze, gdzie możesz zwiedzać świat, spędzać czas z ludźmi e, wartościowymi, e, w, mieć po prostu e, e, możliwość realizowania najskrytszych marzeń i po prostu cieszyć się tym życiem, być szczęśliwy tu i teraz, nie martwić się o jutro, to to jest możliwe też dla Ciebie. Jeśli to jest możliwe dla mnie, to jest możliwe również i dla Ciebie, bo ja jestem nauczycielem angielskiego z wykształcenia, jestem zwykłą osobą, pochodzę z małej miejscowości, a dzisiaj moje życie jest lepsze niż marzenia, które miałem jeszcze dziesięć lat temu, więc jeśli ja to zrobiłem, to co Ciebie powstrzymuje? Dlatego zachęcam Ciebie, u góry na dole zostawiam Ci link. Sprawdź, czym ja się zajmuję, jakie są możliwości i po prostu coś zrób ze swoim życiem. Przestań w końcu narzekać, przestań myśleć sobie, że to nie jest dla Ciebie, przestań pielęgnować niewiarę, przestań pielęgnować strach, przestań pielęgnować jakieś negatywne emocje, negatywne myśli. Po prostu weź i coś zrób pozytywnego ze swoim życiem. Jesteśmy tutaj, jest prawie pół tysiąca osób ze mną, W Egipcie na tym wyjeździe przez tydzień czasu się inspirujemy, spędzamy ze sobą czas, cieszymy się życiem, nie martwimy się, że jak wrócimy do Polski, to będziemy musieli teraz odpracować te wakacje, bo mamy zbudowany majątek, który sprawia, że tak jak teraz tu siedzę, to i tak pieniądze pracują na mnie. Jeśli ja to zrobiłem, to ty też możesz to zrobić, tylko musisz zacząć robić inne rzeczy w życiu. Na pewno nie doszedłbym do tego z pracy nauczyciela języka angielskiego, mimo że przez połowę mojego tego pierwszego, pierwszej części mojego życia myślałem właśnie, że to jest ta droga. Potem myślałem, że to jest własny biznes, to też się mi nie sprawdziło. Zacząłem robić coś innego, ale nigdy w głowie nie miałem takiego przekonania, że hej, to nie dla mnie. To jest dla każdego z nas. Zawsze zastanawiałem się, po co ludzie robią te samochody warte pół miliona złotych. Kto jeździ tymi samochodami? Dzisiaj sam jeżdżę takim samochodem. Zrozumiałem, że to jest dla mnie i to też jest dla Ciebie. Także daj sobie szansę. Obejrzyj ten materiał, obejrzyj więcej materiałów na moich kanałach, jeśli potrzebujesz i po prostu daj sobie szansę na to, żeby zmienić swoje życie, bo jeśli jedna osoba to zrobiła, to inne osoby też. Pół tysiąca ludzi jest tutaj z nami. Pół tysiąca ludzi już zmieniło swoje życie. To znaczy, że Ty też możesz. Trzymam za Ciebie kciuki i pozdrawiam Cię serdecznie.